Witam moich milusińskich. Z racji tego, że mamy weekend, pogoda piękna za oknem, a my nie lubimy się rozkoszować na kanapie słodkim lenistwem i nic nieróbstwem, postanowiliśmy, że w dniu dzisiejszym w końcu przesadzimy nasze kwiaty, bo zobaczcie, trochę urosło im się. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedy szefowa wrzucała chyba na Instagram zdjęcia z tymi kaktusikami, to były takie. W tym momencie już troszkę do góry poszły, doniczki już im się zaczynają e, zmniejszać coraz bardziej. Tak samo te, jeden nie przeżył, zobaczcie, o. <laughs> Zginął śmiercią naturalną, ale tu też te, co są, języki jakieś takie.
No. Sansferia?
No generalnie to był jeden mały i strasznie zaczął się rozrastać. Też będziemy musieli je przesadzić z tych doniczek, żeby po prostu lepiej rosły. Tak samo aloes był, o kurczę, trochę kurzu zbiera. Ale to przy rekuperacji to powiem wam szczerze i podłogówce musicie się na to liczyć, że w domu trzeba często odkurzać, bo jednak ta cyrkulacja tego powietrza jest dosyć duża. No i co? Mamy nowe doniczki. Mam też jedną doniczkę starą po, e, po drzewku oliwnym, które się nie przyjęło. I za sekundę będziemy sobie przesadzać. Na szczęście, pamiętacie, yy, robiliśmy odcinek z wieszania lampków, lampek yy, świątecznych, jak u Griswoldów.
Tak.
E, to wtedy też robiliśmy unboxing paczki od widza. Tutaj dostaliśmy e, paczkę od naszego widza, który akurat e, pracuje w firmie Westland i oni mają artykuły i produkty związane z ogrodnictwem, tak więc dostaliśmy trochę e, podłoży do kaktusów. No w ogóle dużo tego dostaliśmy. Dostaliśmy też e, nawozy do borówek, dosiewkę na trawę, którą będziemy u nas na działce wykorzystywać. E, jakieś takie różne właśnie o preparaty do liści, więc będziemy dzisiaj właśnie sobie to w końcu przesadzać. Bardzo fajnie, bo powiem wam szczerze, że akurat nie mamy ziemi, a tutaj akurat mamy już gotowe podłoże do tych kwiatów i będziemy to dzisiaj robić. Tak więc myślę tylko, bo się usyfi, nie?
No.
<clears throat> Że to chyba zrobimy na podłodze i później się to zamiecie, nie? Jak uważasz?
Nawet chyba mamy tam jakąś folię w tym, w spiżarni, żeby
Dobra, to dajcie nam chwilę, przygotujemy miejsce i będziemy się bawić w ogrodników. Podłoże zabezpieczone. Pierwszy na strzał idzie aloesik. On też był malutki, jak go żeśmy dostali. Aloes od teściowej. Pozdro, Basiu. <laughs> Jak to się mówi? Moje słoneczko? <laughs> Nie, no co ty. E, dobra, musimy sobie go wyciągnąć. Dobrze, że też ta bryła korzeniowa troszkę obes- obeschła, to też, kurczę, ja to się boję, żeby tylko korzenie nie urwać, jak go będę wyciągał. Mówiłem dzióbkowi, Żeby korzystała z tego aloesu i go normalnie...
Się smarowała.
Ta, no bo to się rozrasta, nowe wychodzą. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Małą ma dosyć tą bryłę korzeniową.
No.
Jak na taki duży kwiatek. Kurde. Od razu mówię, że żaden ze mnie tam ogrodnik. Tak więc jeśli po tych naszych nasadzeniach, przesadzeniach te kwiatki nam padną, no to sorry. <laughs> Aczkolwiek e, pragnę się e, podszkolić trochę, żeby tutaj w momencie, kiedy przyjdzie wiosna, ruszyć z tym cyklem e, ogrodowym. Będziemy tam e, sadzić różnego rodzaju drzewa. W ogóle e, tutaj Basia, e, jedna z naszych e, widzek, widzów, nie wiem, widzek dokładnie, e, bardzo fajnie tutaj z nami mailowo współpracuje, zaprojektowała nam e, całą aranżację naszego podwórka i powiem wam szczerze, że będziemy robić właśnie tak, jak ona to sobie tam wymyśliła, oczywiście razem z nami.
Widzę.
Świetnie jej to wyszło. Jeśli e, będzie możliwość, to szefowa wam pokaże to, nie wiem, czy na społeczności, czy jakoś gdzieś to wrzuci, to już w zależności, w zależności jak tam szefowa będzie miała te swoje sztuczki.
Tak, jak już będzie ten projekt końcowy, bo my jeszcze...
Jeszcze tam coś dopinają, dopinają, ale powiem wam, że wyjdzie super.
Tak, tak.
O, tu jest keramzyt, to może jakby tu zrobić, bo to generalnie to nie jest to nie jest doniczka, tylko to jest osłonka. Czyli różnica między osłonką a doniczką jest taka, że to nie ma odpływu. I żeby po prostu ta woda jakby nie prze, przesiąkała za bardzo, żeby ten kwiatek nie...
No, żeby ta woda nie stała tam na dole.
Ta, żeby nie stała w korzeniach, najlepiej właśnie sypnąć keramzyt. I tutaj keramzyt jest, aczkolwiek nie mamy przy przesadzeniu nowego keramzytu i to pewnie jest błąd. No ale z racji tego, że mamy niepracujące niedzielę, no to dzisiaj nie zrobimy za wiele i będziemy kombinować po swojemu.
Ale podejrzewam, że za jakiś czas znowu trzeba będzie je przesadzić, to wtedy zrobimy ten keramzyt. Bo one tak szybko rosną, że ciężko nadążyć.
Dobra, dobrałem się, dobrałem się do tego.
Keramzytu.
W ogóle jest taki kanał Zielone Pogotowie bodajże.
Tak.
Tam taki starszy, starszy facet z jedną dziewczyną prowadzą e, właśnie filmy, nagrywają o, o tym, jak tutaj obchodzić się z kwiatami i powiem wam szczerze, że typo tam to chyba jego pasja jest naprawdę. I, i wiele, jak będziemy tutaj działać w naszym ogrodzie, wiele na pewno wiedzy będę zaczerpywał stamtąd właśnie.
E, bo widzę, że gościu wie, co mówi. <laughs> I miejmy nadzieję, że nam to e, ruszy. Tak więc jest trochę roboty przed nami. Przede wszystkim będziemy musieli sobie zniwelować nasz teren, bo na razie on jest, wiecie, pofalowany i jak robiliśmy kostkę, to po prostu nadmiar ziemi żeśmy rozrzucali u nas na podwórko, ale trzeba porobić spadki. Pamiętajcie, że w naszych, naszym podwórku, zwłaszcza jeśli nie macie skanalizowanej okolicy, najważniejsze jest to, żeby porobić dobre spadki, żeby ta woda wam nie stała. I tak będziemy robić. I zastanawiamy się jeszcze nad y, siatką na krety, bo wiele ludzi mówi, żeby nie zapomnieć y, tego zrobić, bo później każdy ma fajny trawnik, jakieś systemy nawadniające, a nie zrobił siatki na krety i potem denerwuje się, że na tej jego perełce są jakieś skazy w postaci kretowisk. No i też będzie trzeba o tym pomyśleć, aczkolwiek wiecie, bez ciężkiego sprzętu się nie obejdzie, ale pomyślimy, może uda nam się wynająć mini koparkę, to, to byśmy sami zrobili, a to na pewno byłoby ciekawe zobaczyć, jak majster ujeżdża mini koparkę, nie?
No fajnie by było. No.
Piszcie, co o tym sądzicie. <laughs> Jeśli, e, jeśli będzie taka możliwość, w ogóle znajdziemy gdzieś tu w okolicy Łodzi jakąś firmę, która może takie mini koparki wynająć i nie trzeba będzie mieć jakichś uprawnień specjalnych, żeby nimi tutaj po swojej posesji jeździć, to byśmy coś takiego zrobili. No dobra, my tu gadu gadu, a my tu już przesadziliśmy sobie nasz e, praktycznie kwiatek całkowicie. Ziemię przesypałem i teraz co my tu mamy? E, aloes, co to jest?
Nie wiem.
Palmy, juki, kaktusy i kwiaty domowe.
To chyba... To może to kwiaty domowe. Chyba czy bardziej palma jakaś. <laughs> Juka. No bo podobne to jest trochę do juki, nie?
Nie wiem, ja bym to przesadził.
No to weź to.
Dobra, najwyżej będziecie w komentarzach pisać, że nam kurde ten aloes zdechnie. Ale to już jest nasze ryzyko. Idę po nóż i wrzucam.
Ten już myślał, że to żarcie.
Teddy, to nie jest jedzenie. Powiem wam szczerze, że po tej operacji, jak żeśmy mu te jajka wycięli, to przez pierwszy tydzień nic nie jadł. Ale jak już mu się wszystko zagoiło, to powiem wam szczerze, że wczoraj to szefowej z talerza na bezczela po prostu wyjadał. Tak więc no, o, jak się to mówi, e, uprzedzali, że tak będzie i tak się stało. Apetycik to on ma, jak, jak, jak jego właściciel.
Ale Ewa do nas napisała, nasza też widzka, i napisała, jaką możemy karmę kupić dla, dla niego, jak już naszą skończymy. I to jest taka karma Vet Expert o Obesity i to jest właśnie dla psów z nadwagą.
Zobaczymy. Zobaczcie, jaka to jest fajna ziemia. Ona też ma jakieś tam jakieś dodatki.
Coś zawiera w sobie.
Tu już wyczytałem, że tu jest jakieś dodatki perlitu. Perlit pewnie coś jak keramzyt.
Mhm.
Coś tak mi się kojarzy.
No może.
No piszą, że to też zapobiega na, powie- na powietrza czy coś tam.
Na powietrze.
Zobaczymy, jak nasza ta, nasza agawa. Nie, to jest agawa? Nie.
No chyba to jest forma agawy, tak mi się wydaje.
Ale co to jest?
Aloes.
Aloes. Jak nasz aloesik będzie w tym sobie rósł. Dobra, jeszcze dam z tą. Jeszcze dam z, z...
I co wybraliśmy w końcu? To są kwiaty domowe, gotowe podłoże, zdrowy wzrost, bardziej zielony liść.
No co jak to się mówi, no ja mam to w domu, to jest domowe, nie? Ale jestem zdziwiony właśnie, że takie małe, kurde, te korzenie są.
Ale zobacz, jak się to rozrosło. No naprawdę, kurczę, to było takie małe, jak mama nam to przyniosła.
O kurde.
Co? Urwało się?
O, będziesz miała jednego aloesa.
O, no dobrze.
Dobra, piszcie w komentarzach, czy takie coś, kurde, ten... Czy to, czy to dobrze robimy, albo nam podpowiedzcie, czy coś by trzeba było poprawić.
A, o właśnie, głębiej.
A powiem wam szczerze, że... Kurde. To tak... Tak średnio bym powiedział. Tak średnio. Żeby się nie okazało, że kurde, z tych naszych przesadzeń to będziemy musieli cmentarzyk zrobić.
Cała się wysmaruje aloesem.
Dobra.
No trzyma się, nie?
Ta, jeszcze trochę podsypię. No dobra, dajcie mi chwilę, ja tu kurde ogarnę y, sytuację. I, I zobaczycie, jak już to będzie pięknie wyglądać po przesadzeniu. No i voilà! Przesadziliśmy dziada. Proszę zobaczyć, jak wygląda. Ale, ale teraz jeszcze spsikamy go preparatem. Do storczyków to nie. Kwiaty domowe, bujna zieleń. Gotowy do użycia. Powiem wam, że psikam naszą szachirę. Czy tam, a nie, pachi, pachirę.
Pachirę.
Jest zieloniutka. I jemu też nie powinno zaszkodzić. A jak to się mówi, jak mam, to dam. A jak nie mam, to nie dam, nie? Ale y, jeszcze oprócz, oprócz tego, że je podle... znaczy tam przesadzamy, te nasze kwiatuszki, to jeszcze pamiętajcie, że my mamy zmiękczacz, nie? I ten zmiękczacz jest też odżelaziaczem i on dosyć, kurczę, nam e, jakby no filtruje tą wodę i ona tam za, za dużo życiodajnych składników potem w sobie nie ma, nie? My akurat to jesteśmy ludźmi z różnych y, źródeł, bierzemy witaminy i minerały, ale kwiatki jak je podlewamy taką wodą, to długo nie pojadą, dlatego akurat ja tam stosuję nawozy. Tutaj też dostaliśmy od nich e, takie nawozy.
No i sobie leję, jak podlewam to taką nakrętkę, chociaż tutaj jest napisane, że pół takiej nakrętki, ale ja leję więcej, <laughs> wiadomo, przecież nie można robić zgodnie z instrukcją. I powiem wam szczerze, że zacząłem tak robić, jak majster mi dał kiedyś nawóz do storczyków z Biedry. Gdzieś znalazł, ktoś wyrzucił. On mi dał i zacząłem właśnie do dolewać i one zaczęły rosnąć dzięki temu, że taki nawóz stosuję. I zwłaszcza u nas, jak ta woda nie jest za fajna, to dolewanie takich nawozów pomaga. Sprawdźmy sobie w międzyczasie, jak wygląda nasz aloesik. Mmm, mniam. Proszę, zobaczcie, domowe, domowe, domowe aloesy. Gdybym nie miał brudnych łap, to bym się natarł. Wiecie, teraz są bardzo takie popularne, takie z kosmetyki z aloesów i w ogóle, tylko ma to podstawową wadę, przede wszystkim one są strasznie drogie. A kupując...
Nie.
Nie są drogie?
Znaczy ten akurat co jeden kiedyś miałam, to był drogi, ale ten co teraz mam, to on kosztuje ze dwadzieścia złotych.
No dobra, aloes nie kosztuje nic, jak już go macie, nie? No więc sadźcie aloesy i... Aloes się nadaje na poparzenia skóry w wakacje?
Tak, tak. Albo jak dziewczyny dbają o włosy, to zanim nałożą olej, to najlepiej by było nałożyć jeszcze taki podkład z aloesu właśnie.
Dobra, mamy nasz aloes. Tym dziadem będę się smarował. Upinkszał się, żeby ładnie wyglądać przed kamerą. Co dalej? Te języki?
Yy, tak, języki, no.
Dobra. Tu zobaczcie, wyciągnąłem już dziada z doniczki. To w ogóle dostaliśmy od znajomych. Raz w odwiedziny przyszli i to było takie bardzo małe, ale to zaczyna się rozgałęziać. Zobaczcie, że z jednego, o tutaj już odnoga poszła jedna, już takie dwie odnogi wcześniej, które wyszły, też rozgałęziłem. Jedno poszło do Basi, naszej mamusi. Basi? Pozdrawiam, Basiu. E, no, ale teraz tego będziemy sobie tu przesadzać i tak Dziubek mówi, żeby tego jednego rozłączyć, ale w zasadzie chyba nie, to niech się...
Nie, bo on jest połączony. Ja myślałam, że on się tak jak tamten rozłączył, tamte się tak rozłączyły fajnie.
No, to także sypiemy, sypię, sypię ziemię uniwersalną, bo nie mam innej. Dobra. I co?
No i chyba ten do Julki weź.
Palmy juki.
No. A co tam pan robi? Co?
Tak jest, wiecie, może to nie jest jakoś za dobrze, że ja to tak mieszam, no ale to są moje kwiaty i ja biorę za nie pełną odpowiedzialność. No. A w międzyczasie mogę wam jeszcze powiedzieć o planach właśnie na ten ogród. Już Plany jakieś tam są. Chcemy też zrobić sobie nawodnienie tego ogrodu. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie z finansami, bo to dosyć będzie kosztowne, aczkolwiek e, jeśli się nie zepniemy w kosztach, to przynajmniej weźmiemy i postaramy się, żeby zakupić e, rurki różne, wiecie, i żeby to już po prostu podczas rozkopywania te rurki sobie od punktu do punktu e, wpuścić, e, żebyśmy później nie musieli rozkopywać, jeśli byśmy chcieli takie nawodnienie zrobić, a uważam, że jednak robienie nawodnienia trawnika jest bardzo dobrym pomysłem, bo później wiadomo, kto chce marnować swój cenny czas na to, żeby z wężem chodzić i podlewać każde drzewko albo trawnik. Strasznie dużo to czasu zajmuje i na pewno nikt nie chciałby na to tracić, więc go. Więc będziemy na pewno myśleli o tym, żeby takie nawodnienie przynajmniej sobie przygotować, jakąś taką infrastrukturę pod to. I będziemy to oczywiście starać się zrobić samemu i wam to pokazać. Będziemy wrzucać filmy na bieżąco, więc jeśli ktoś by miał jakieś doświadczenie, zawsze będzie mógł się z nami w komentarzu podzielić. Ewentualne rzeczy, które robimy źle, będziemy mogli skorygować. A może z tej serii się uda zrobić później jakiś fajny, taki wiecie, cykl, który pomoże wam w zrobieniu swojego ogrodu i nie popełniania błędów, które na przykład my tutaj popełnimy, także sądzę, że dla każdego coś z tego się dobrego znajdzie. Dobra, to co? Skończyła mi się ziemia. Trzeba dorzucić z dworu. Idę po szpadel i kopię. Podoba się? Tego traktuję mgiełką na storczyki. On mi tak wygląda trochę na storczyka. W ogóle storczyk, nie wiem czy wiecie, ale to ponoć jest pasożyt, bo to się jakoś szczepi czy coś na cudzych pniach. A to się roz, rozkrzacza jak pasożyt, więc walimy, walimy go. Zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie. No, no i kontynuując dalej opowieść o... Pachnie.
Jak, jak lekarstwo tak pachnie, nie? Jakieś.
Ta, no trochę ta, no bo to lek. E, kontynuując dalej opowieść o naszych planach na, na wiosnę. Mamy w planie tutaj przed domem, e, znaczy przed domem, przed... E, no przed domem, tylko że od strony naszego podwórka, bo my nie możemy sadzić nic w pasie drogowym.
Przed domem, no.
E, mamy zamiar zasadzić sobie e, takie drzewa, żeby później w przyszłości zrobiły nam taki fajny kapelusz z koron, żeby tam cień taki tworzyć. I są w planie dwie opcje. Albo zdecydujemy się, że posadzimy sobie klony, co trzy metry powiedzmy, i one będą takie piękne kapelusze z liści robiły.
Albo zamiast klonów wybierzemy katalpy. Ci, kto nie, kto nie wie, co to jest katalpa, to sobie wygooglujcie. To są też takie właśnie drzewa, które y, robią takie mega wielkie liście. One jak się później rozrastają, to te liście robią takie wielkie pawie pióropusze. E, natomiast e, nie wiemy, co nam się bardziej tutaj sprawdzi, co szybciej urośnie, bo nie ukrywam, że wolałbym, żeby to szybciej rosło. Katalpy się ścina chyba na zimę albo na jesień, także te liście opadają. Później trzeba to wyciąć tak jak trawę, zostaje taki kurde kikut, nie? I na wiosnę później zaczyna to się na nowo rozkrzaczać. No a klony jak to klon, e, po prostu gubi te liście i zostaje taka łysa, wiecie, e, skorupa, nie? Aha, przepraszam. Przecież my segregujemy śmieci. Folia do folii, papier do papru, a to już jest do zmieszanych. Nie wiem, jak u was to wygląda sytuacja ze śmieciami, ale u nas w naszym rejonie, w domkach dostajemy worki.
Worek.
O Jezu. Mogę zdradzić, u nas są worki, tak więc mamy worek niebieski na papier, worek zielony na plastik, szkło i metal.
Nie, żółty jest na plastik.
Nie. Żółty? No widzicie, jak ja pamiętam wszystko. A, i ten. I zielony jest na szkło. O, to muszę zaraz ten, bo tam wymieszałem. No nieważne, potem zawsze dziubek, kurde, chodzi po mnie i poprawia. Aczkolwiek powiem wam, że jedyny e, pojemnik, który dostaliśmy od gminy, bo to chyba gmina wydaje, to jest jeden pojemnik stu dwudziestolitrowy i to jest akurat na odpady zmieszane, czyli w naszym przypadku, o, na takie rzeczy, nie?
No tak.
I, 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 i resztę to się martw samemu. Będziemy musi, musimy, musieliśmy sobie własne kupić pojemniki, e, bo nam po prostu nie dali. Dostaliśmy jeden, więc albo w kotłowni trzymamy te wory i, i się męczymy, zanim e, przyjadą co dwa tygodnie, no albo na własną rękę kupujecie pojemnik za sto pięćdziesiąt zyla i tam jakoś sobie ratujecie, więc to... No tak to wygląda z naszymi śmieciami. Drodzy widzowie, jeśli jesteście właśnie przed czymś takim, liczcie się, że śmieci trochę was będą kosztować. No ale ekologię, o, ek-, o ekologię trzeba dbać. Ekologia i ekonomia. Kolejny kwiatek przesadzony to jest jakieś sanse, sanse?
Sansewieria akurat.
Nie wiem, jak to tam.
Ale zobacz, jak te śmiesznie wyglądają te malutkie.
Zanse, szanse.
Ty, bliźniaki!
On nam się, on nam się w ogóle w tym, w, o, w, mieliśmy go w takim wiaderku i tutaj zaczęły wyrastać dwa małe chwasty.
Ale zobacz, one wyglądają tak jak ty i Marcin.
Tak.
I on przez to...
A to jestem ja.
On, no ta królowa. On, królowa matka. On przez to, że właśnie zaczęły mu te dwa małe rosnąć, to zaczął się przechylać na bok. Miałem go, na polecenie dzióbka miałem je rozłączyć, ale bałem się, że korzenie za bardzo poszarpie, więc wsadziłem je z nimi. Niech tam sobie rośnie, dopchałem ziemią. Na razie stoi prosto. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zostało nam jeszcze półtora opakowania nawozu.
Psikaj go jeszcze.
A, nawozu? Dobrze powiedziałem? Nie, to nie jest nawóz, podłoża.
Nie podłoża.
Ach, kwiaty domowe. Niech ma. Tak więc widzicie, że posiadacze własnych domów są nie tylko budowniczymi, aranżatorami, wykonawcami, ale również muszą się znać na ogrodnictwie.
No pięknie teraz wygląda. Już taki trochę przyburzony był.
It's, it's, it's beautiful. No, tak więc tak to będzie wyglądać.
A te doniczki fajne są. No.
Doniczki od razu, jakby ktoś pytał, to są kupione nigdzie indziej, tylko w Ikei.
Ikea. Dwie dyszki.
I kosztowały dwie dyszki.
Pięknie.
Dobra. I następny. I tak się, moi drodzy, prezentuje nasze stanowisko z kwiatami. Aczkolwiek powiem wam szczerze, że chyba jeśli chodzi o te kwiaty, to lepiej one by miały, gdyby stały na tamtym oknie, bo tamte okno jest akurat na stronie północ- południowej. No, powiedzmy południowej i tam jest przez większość dnia słońce. O, a drzwi, panie, to się zamyka za sobą.
Ale on ma te, od tego ludzi.
Tak. Widzicie, jak można, jak pies może swoich właścicieli wyszkolić? O, chodźcie, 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 zobaczcie, jak pięknie, jak pięknie się topi. Jak pięknie się topi, kurde, lód po rynnie w słońcu. Co prawda jeszcze tych rynien nie założyłem. Mam piękne odwodnienie zrobione, a normalnie wszystko. Widzicie?
Nie wiem, czy widać.
No nieważne, no to jest piękny widok. Jak nie widzicie, to możecie, możecie wierzyć mi na słowo. Dobrze.
Nie wiem, czy te, dobrze, te kwiatki dobrze widać, bo akurat słońce tak dziwnie pada.
Użyjcie wyobraźni.
Nie no, teraz prezentują się lepiej w tych dużych donicach.
A na pewno będą miały, będą miały lepiej.
O, trochę lepiej.
Dobra, i teraz musimy jeszcze zastosować, kurde, im odżywkę, czyli tak zwaną turbokolę. Czyli ja akurat mam naw- nawóz do kaktusów, ale tę resztę walę tym. Kwiaty domowe. Nie, walę i żyją, nie? No to git. No i producent zaleca na pół nakrętki, a ja walę prawie całą, nie? Bo ja tam nie oszczędzam na swoich kwiatkach, ja na niczym nie oszczędzam. O, proszę bardzo. Ciach. Zimna.
Nie wiem, czy wy tak macie w ogóle w swoich bateriach, ale ostatnio zauważyliśmy, że wszystkie baterie, które są produkowane, mają już oryginalnie zmniejszony przepływ. I nawet u majstra, bo tutaj to mogłem pomyśleć, że jeszcze gdzieś ciała daliśmy sami, jak robiliśmy instalację, ale u majstra są bloki, tam to ciśnienie jest, kurde, no takie, że o Jezu. I z tych baterii naprawdę leci o wiele mniej niż z tych starych baterii. To chyba po prostu kwestia ekologiczna. No ale piszcie, co wy o tym sądzicie. E, no i co? Mamy naszą turbokolę. W Stanach Zjednoczonych to w ogóle jest takie coś jak Cola Crystal. Można kupić kolę, która nie jest barwiona tymi barwnikami, jest po prostu przezroczysta jak Sprite. Albo seven Up.
Ale szafa mówi, że nie smakuje dobrze.
No nie wiem, będziemy mieli kiedyś przyjemność, to wam to stestujemy. Zresztą dużo rzeczy bym chciał dla was testować, poświęcę się. Poświęcę się specjalnie dla dobra ogółu. No i dobra, i lecimy. Teraz trzeba by było je podlać. To turbo cola, pijcie moje malutkie. Pijcie, rośnijcie wielkie. Tych akurat żeśmy nie ruszali. Jeszcze w planie miałem dosypać im trochę ziemi, ale brakło.
Braku.
To też uznamy, że to kaktus jest.
A no sukulent to jest, to dobrze.
Ja tam z biologii orłem nie byłem.
No ja zdawałam maturę z tego.
A ja zdawałem z geografii. Kurde, tutaj to ziemi chyba trochę za, za dużo żeśmy nalali, nasypali. Pamiętajcie, że jak sadzicie kwiatki, tuje na przykład, czy cokolwiek robicie na dworzu, nigdy nie sadźcie w ten sposób, że jest więcej ziemi przy kwiatku, tylko zawsze róbcie w tą tendencję, żeby się tworzył taki naturalny dołek, bo wtedy każda woda, która, wiecie, albo wy podlewacie, albo sama napływa, to wleci wam w dołek i tu się zbierze przy korzeniach, a jeśli zrobicie w tą stronę, to wszystko wam odleci na boki i ten kwiat będzie miał mniej możliwości, żeby się napić.
Na górze.
Aczkolwiek przy doniczkach, no jest to mniej już jakby e, wymagające, bo doniczka to zamknięty obieg i ta woda tam jest, ale widzicie, że jak jest za dużo ziemi, to jest utrudnione podlewanie, bo nie mogę wlać od razu dużo i sobie wsiąknie, tylko powolutku, nie? No, no i robimy naszą turbokolę naszym kwiatom.
To jeszcze musisz na aloes zrobić.
Tak. Dobra, zrobię sobie i już.
A już się żegnasz?
A.
A nie, ja bym chciała się jeszcze zapytać, bo wczoraj rozkminialiśmy, szukaliśmy po internetach, gdzie to można kupić.
Bo w internecie piszą tylko, że mm, można to kupić w Wielkiej Brytanii. Ale na pewno w Polsce też gdzieś to można kupić, a Łukaszowi bardzo to smakuje i byśmy chcieli.
W ogóle jakbyście mieli jakieś namiary na dobre, ostre sosy w jakichś, wiecie, rozsądnych cenach, żeby tam nie wyszło, że za sto mililitrów trzeba zyliardony euro płacić, to dajcie namiary, kupimy i może zrobimy sobie takie, nie wiem, porównanie.
Tak.
Tylko ja ostrzegam, że no ja już nie mam dwudziestu lat i już wiecie, takich kurczę yy, przewymiarowanych ze skalą Scoville'a, która się nie mieści, to już takich rzeczy, już takich rzeczy się raczej nie podejmuje, bo to kurde wątroba nie ta, wiecie. <laughs> Na drugi dzień kurde jak się pójdzie do, do W C to jest dramat. Ale takie jak tamte na przykład, to jest e, hot pepper sauce od widza też. Bardzo dobry. Wyraźnie czuć smak habanero, który jak ktoś kiedyś jadł, to wie jak to smakuje. Aczkolwiek ostrość nie jest taka, że chce zabić. Jest naprawdę bardzo fajnie pikantny, bym powiedział, że nawet taki mocno pikantny, ale z drugiej strony no nie zabija wam smaku, że czujecie tylko ból i pieczenie, bo to, to też nie o to chodzi, tylko fajnie to w potrawach podkreśla właśnie pikanterię i, i naprawdę takich sosów szukam, więc pomóżcie, jak wiecie. Dobra, eta alles? Buzet? Wszystko? Bo ja w wielu krajach mieszkałem, z wieloma nacjami rozmawiałem i czasami jak rozmawiam, to zaplatam inne, inne, inne słowa do mojego języka. Czasami mnie ludzie nie rozumieją, ale ja już nie pij tego. Okej. I jeszcze jedno pytanie.
Teddy!
Teodor, kurde, głąbie. Zobaczcie, co nam się tutaj dzieje z naszą pachirą. Tutaj dostaję jakiś plamek na liściach. Tak więc jeśli wiecie, co tutaj się dzieje i jak temu zaradzić, to piszcie. No, dzięki serdeczne, mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że nie możecie się doczekać serii e, z ogrodem, tak jak my. Jeśli macie jakieś właśnie porady, pytania albo dobre chęci lub wam się nudzi i chcecie z kimś porozmawiać na, na łączach, no to piszcie. Dzięki, życzę wszystkim miłej niedzieli. Arrivederci, ciao, adios, amigos.